Z jednej strony szeroki, leniwy nurt Narwi, z drugiej rozlegle bagna i moczary. Tędy wiedzie jedyna dostępna przez cały rok droga łącząca ze światem wieś Grądy Wonieckie w województwie białostockim. Jej mieszkańcy starają się być samowystarczalni. Do miasteczka Wizna chodzą tylko po sól, cukier i naftę. Zadowalają się nawet chlebem własnego wypieku, ciężkimi razowymi plackami. Wieś na bagnach, ściany domów z gliny i kamienia, strzechy kryte trzciną. Od trzech lat trwają tutaj inwestycje, które można śmiało nazwać początkami cywilizacji. Plan melioracji obejmuje wielkie tereny bagienne od Łomży aż po Augustów w dolinach Narwi i Biebrzy. Oto melioranty, jak ich tutaj nazywają. Mają już za sobą sporo dobrej roboty. Odkąd tu przyszli, zaczęła się nowa epoka w historii kilkudziesięciu ubogich wiosek. Do samych tylko żyrandoli, kinkietów i kandela pięćdziesiąt tysięcy mniejszych i większych kryształów. Znakomici tancerze soliści na tle foyer, którego posadzkę inkrustowano sześcioma gatunkami szlachetnego drewna. Schody i hol, marmurowa mozaika. Kryształowe żyrandole i inne punkty oświetleniowe Teatru Wielkiego rozbłyskiwać będą dziesięcioma tysiącami żarówek. Najdrobniejsze szczegóły wykończone luksusowo z wielkim nakładem starań i kosztów. Reprezentacyjne wnętrza godne monarszych siedzib. W plafonie umieszczono dziesięć tysięcy ceramicznych misek o średnicy od trzech do osiemdziesięciu pięciu centymetrów. Na parterze, w amfiteatrze i na trzech balkonach znajdzie miejsca dokładnie tysiąc dziewięćset pięć osób. W realizacji każdego przedstawienia bierze udział osób tysiąc. Pierwsza z pięciu kurtyn przetykana srebrem waży sześćset kilogramów. Kurtyna w górę. Na razie w kasach przed sprzedaży biletów.
Już w pierwszych dniach wyprzedano je na kilka tygodni naprzód. Warszawiacy lubią różne nowinki i gotowi są długo czekać w kolejkach, byle zobaczyć straszny dwór. Witamy, a więc jest już i specjalna instytucja. Mniej więcej od dwudziestu lat walczymy z partactwem a korupstwem. Wydaje się, że to jednak będzie najskuteczniejsze. Na zimno, cynicznie, po prostu odrzucać. Obuwnicze arcydziełka Made in Radoskór. Majstersztyk szewskiego rzemiosła prosto z Chełmka. W takim stanie przybywają do warszawskich sklepów wyroby przemysłu odzieżowego. Gatunek pierwszy, tak on wygląda zdaniem niektórych producentów. Rzeczoznawcy reprezentujący stołeczny handel twierdzą, że najbardziej knoci Krotoszyn i Skierniewice. Panie i panowie z biura antybublowego, dziękujemy i prosimy o dalszą troskę o nasze kieszenie. To jednak nie jest strój odpowiedni dla potomków bohaterów spod Samosiery i Raszyna. Mury zamku z czternastego wieku zbudowanego przez biskupa Floriana z Mokrska. Nie jest to jedyny zabytek Bodzentyna. Oto kolegiata powstała z fundacji Zbigniewa Oleśnickiego. Tu właśnie w ruinach zamku dokonano odkrycia i to gdzie? W śmietniku. Podczas licznych remontów wyrzucano stare kafle, które dziś są dla historyków sztuki niezwykle cenną zdobyczą. Sklejane pieczołowicie ułamki obrazują poziom polskiej sztuki późnogotyckiej. Ceramika renesansowa. Święty Jerzy walczy ze smokiem i oczywiście zwycięża. W Muzeum Świętokrzyskim w Kielcach zrekonstruowano już ponad czterdzieści takich kafli. Ostatni nabytek kamień kostka z Pińczowa z orłem Jagiellonów. A więc do Karolina dojeżdża się już dziś po prostu jako do miejsca pracy. Coraz tu ciaśniej. Mazowsze też ma swój wyż demograficzny. Oczywiście rodzinne tradycje są starannie kultywowane.
I tak oto już następne pokolenie zaczyna wspinać się po stopniach tej niełatwej kariery. Bo Mazowsze to nie tylko oklaski i zagraniczne wojaże. To przede wszystkim ciężka praca, nieustanne powtarzanie i szlifowanie tego, co zdawałoby się osiągnęło już najwyższy poziom. I w sztuce ludowej powodzenie mogą dziś osiągać tylko wszechstronnie wyszkolone zespoły zawodowe. A więc po raz już chyba tysiączny tak dobrze nam znane melodie. Z okazji piętnastolecia rodzinne zdjęcie z dyrektor Mirą Zimińską przed pałacykiem w Karolinie. Ząb czasu nadkruszył już z lekka dostojne mury praskiego Starego Miasta. Wezwano więc na pomoc alpinistów. Pracują, jak widać, z zachowaniem wszystkich przepisów górskiego bezpieczeństwa i z klasyczną asekuracją. Nie jest to wprawdzie północna ściana Eigeru, ale dla widzów i tak dość emocji. Cel natomiast bardzo pożyteczny – usuwanie zmurszałych tynków, zanim spadną na czyjąś głowę. Najbardziej przydaje się tutaj dobrze opanowana technika zjazdu. My nie będziemy mieli takich kłopotów, bo przezornie pozostawiamy większość domów w ogóle bez tynku. Model maszyny latającej zaprojektowanej przez Leonarda da Vinci zdobi wejście Głównego Urzędu Patentowego w Waszyngtonie. A oto najnowszy ze zgłoszonych tutaj wynalazków. Mały silnik odrzutowy pozwala i bez skrzydeł żeglować na odległość kilkuset metrów. No dobrze, a lądowanie? Bez obawy, ten sam silnik działa teraz jako hamulec.
Słynne opactwo Mont Saint-Michel w Normandii liczy już tysiąc lat, jeden z najcenniejszych zabytków architektury francuskiej. Po generalnym remoncie wprowadzają się znów benedyktyni, usunięci w osiemnastym wieku podczas rewolucji. Przez stulecia ciągle tu coś przerabiano i dolepiano, ale zawsze ze smakiem i szacunkiem dla kompozycji całości. To wszystko zachowało się dziś przede wszystkim jako atrakcja dla turystów.